Najlepsza w Polsce jest!
Dzień dobry Państwu. W Mierzynie sztab wyborczy Małgorza- Magdaleny Zagrodzkiej świętuje jej zwycięstwo w wyborach, w drugiej turze wyborów na wójta. Na wójta gminy Dobra. Takie emocje, emocje są jak po wygranym meczu. No, co najmniej o jakiś tytuł mistrzowski. Rozmawiam z Magdaleną Zagrodzką. Dzień dobry. Pani wójt.
Dzień dobry.
Co prawda nieoficjalnie, nieoficjalnie, ale już wiemy, że wynik wyborów jest przesądzony.
Nieoficjalnie.
Różnica jest tak duża, że e, żaden, e, żadna komisja wyborcza nie może sprawić, z której nie ma jeszcze wyników, czy są już ze wszystkich?
To wszystko.
Ze wszystkich są. I wiadomo, że uzyskała pani taką liczbę głosów, która daje pani pewne zwycięstwo.
Tak.
Jaka to jest różnica, proszę powiedzieć?
sześćdziesiąt pięć procent.
sześćdziesiąt pięć procent. No to jest bardzo wysokie zwycięstwo. Gratulacje, no bo to oczywiste. I co za tym idzie?
Ja, ja dziękuję moim mieszkańcom za zaufanie i za wsparcie w tej drugiej turze wyborów.
Jak rozmawialiśmy ostatnio, mówiła pani, że ma pani większość w Radzie, tak?
W Radzie, tak, tak, dokładnie, tak, bezpieczne, tak.
I to jest bezpieczna większość. To jest bardzo ważne. Pomysły na najważniejsze stanowiska w gminie, wiadomo o jakie chodzi. Sekretarz, skarbnik, no osoby tam, naczelnicy wydziału.
Chyba to nie jest temat na dzisiaj.
Nie na dzisiaj, ale ma pani w głowie już i wiadomo, że te decyzje personalne wkrótce się pojawią.
Myślę, że tak.
Tak?
Tak.
I co jeszcze pani chce powiedzieć?
Jezu, dziękuję mieszkańcom moim za zaufanie.
Za zaufanie.
Tak, za zaufanie jest...
Ale teraz musi pani nie zawieść.
<laughs> Nie, nie zawiodłem.
To dopiero będzie, nie?
Nie, nie.
A pani obok tutaj, tak widzę, że przytulona.
Pani radna Katarzyna Ciurzyńska.
Ma duży wkład w kampanię wyborczą, rozumiem?
Tak, bardzo.
Aha. No, gratuluję.
osiemset sześćdziesiąt sześć głosów zdobytych.
Różnicy.
No najwięcej ze wszystkich radnych, nawet e, ze wszystkich
Aha, pani.
Tak,
Aha.
wójtów.
dokładnie tak.
A osiemset sześćdziesiąt sześć głosów.
Pani radna z Wyrzecza.
No dobra, to teraz już nie ma co mówić o programie. Widzę, że jest euforia powyborcza.
Chyba tak.
Czy była pani pewna o tej wygranej? Czy jakie były emocje przed, przed, przed tym werdyktem? E, no bo za, zadecydowała lokalna społeczność i zadecydowała dla pani bardzo korzystnie.
Tak, ja się bałam trochę frekwencji w drugiej turze, bo wiadomo, że druga frekwencja to jest taka, druga tura jest niska może być frekwencja, ale byłam pewna, że moi mieszkańcy mi zaufają.
Czyli Trzaskowski, Trzaskowski nie pomógł.
Za co ogromnie dziękuję.
No cóż, mieszkańcy wybrali.
Tak, mieszkańcy wybrali.
I nie tu nie wybiera nikt z Warszawy, tylko wybierają mieszkańcy tej gminy, której dotyczą wybory, prawda?
Tak, my jesteśmy samorządem.
I tak przy tym powinniśmy zostać.
Dokładnie. Serce nasze bije w samorządzie.
I ci, którzy myślą, że jest inaczej, się mylą.
Myślę, że tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.